No, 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 halo.
Poddaję cię w tym momencie wytrychem, idziesz ze mną, zapraszam. Mam wytrych przy twoim... Chodź, idziesz za mną. Trzymam dobrze ci wytrych. Chodź.
To jest k***a.
Jesteś w stanie biec? Szeptaj. Jesteś w stanie biec? Chodź.
To jest.
Na dół. Na dół. Na dół. Do, na cele, na cele, na cele. Na cele.
Kości gotowany nie mogę. Bo one wtedy się robią miękkie i się takie dziury robią i mogą podrażnić.
Otwieraj to. Chodź, otwórz.
Ja do tego czasu jak suchą daję suchą.
Otwórz te drzwi. Chodź tu, chodź. Chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Mokrej kompletnie nie.
No, a my ogólnie
Chodź tu.
Kompletnie nie.
wielcy gangsterzy siedzą na celi, gadają o jedzeniu dla psa.
Otwieraj to. Otwieraj to. Chodź tu.
No super sprawa, no super sprawa.
Witam.
Dzień dobry.
Otwieraj to.
O, witam.
Otwieraj to. Otwierasz kraty. Otwieraj
Zobacz, poddał go na buty.
kraty, już. Otwieraj to. Jedne.
Janeczku, bo on skacze na mnie, no.
Wy, chodźcie. Otwieraj te też. Otwieraj to. Idziesz teraz, otwierasz tam wyjście. Chodź tu. Chodźcie. Chodź, chodź, chodź. Chodź tu. Tu, tu. Otwieraj to.
Siema, ty z nim się do
Co? No.
Co to za backup to był? O, Hajnal jakiś backup wysłał. Aha.
Final, co to za backup? Gdzie ty jesteś?
Uciekaj, so, uciekaj.
Yy, klama.
Chodź, chodź, chodź. Klamę na podłogę. Klamę na podłogę. Szybko. Szybko.
Amunicja. No, to se podniosę. Mhm. Mhm. No dobra.
Dobra, dobra, celuj do niego i chodź, otwierasz bramę. Otwierasz bramę, chodź.
Chodź, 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 jedziemy. Chodź, chodź, chodź.
Spokojnie.
Idziemy, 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 idziemy. Idziemy, idziemy. No, no, no. Jeszcze stój. Taser na ziemię.
Siadaj.
Na ziemię. Zaraz ci oponę, tyle będziesz miał z ucieczki.
<clears throat>
Cały czas patrzę w twoją stronę, Hajnel. Pa nie, bo patrzę, patrzę!
Odjeżdż...
O, nie trafił debil. O, trafił jednak.
O cholera. No jest lipa, no.
Wysiadaj z pojazdu,
Głowa nisko, głowa nisko.
Wysiadaj z pojazdu, kurwa! Stój!
Opuść pojazd!
Opuść pojazd, powiedziałem.
Uciekniemy spokojnie.
Celuję do kierowcy.
Opuść pojazd! Nie masz żadnych szans!
Szanuj życie, szanuj życie kierowcy.
Poddaj się!
Szanuj życie kierowcy.
Ja nie wiem, co robię.
Opuść pojazd!
Ja przy, jadę przed siebie, boję się, boję się, boję się.
Szanuj życie kierowcy. Debil.
Dobra, słuchajcie, tu, tu przesiadka nasza. Wysiadajcie, wysiadajcie. Siadajcie do czerwonego, siadajcie do czerwonego, siadajcie do czerwonego. Gdzieś, siadajcie gdzieś, siadajcie gdzieś.
To wy? Dawaj jedne do mnie.
Boże kochany.
Dobra, uciekaj.
O, pa Pablo, Pablo, weź Pablo.
Uciekajcie, uciekajcie, uciekajcie.
No do czerwonego!
Dawaj, na łapy go weź.
Do czerwonego!
Dobra, idź, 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 idź.
Jakie Kongo to jest.
Boże, przecież ja mam pięćset miesięcy już.
Wiesz, że oni jeszcze tak, mnie ze szpitala uratowali. I tam się jeszcze, nie wiem, kogoś odbijali, ale mi się chyba nie udało.
Skleiłem taser. Od holowni gaby.
Masz... No.